Nadrabiamy, słuchajcie, bo dawno nie oglądaliśmy Skibidi Inwazji, a tu mamy 33 odcinek i powiem wam szczerze, Just Cozy, jeden z tych osób, które reagują najpopularniejszych na Skibidi Toilet i który ma wiedzę też o Skibidi Toilet, bo są też popularni youtuberzy, którzy wiedzę o tym lorze mają, o tym uniwersum bardzo słabą, natomiast, a duże wyświetlenia, natomiast to oczywiście nic złego. Mamy tutaj odcinek Skibidi Invasion 33 i on powiedział, że teraz dla niego inwazja to top 3 najlepszych tych multiversów, multiświatów o Skibidi Toilet, więc zobaczymy, czemu dał taką opinię. Zostawcie lajka, to jest dla mnie bardzo ważne. Przybyli z kosmosu.
These foes, perhaps each of them is as equal as one of Ratbag. Where is Titan Man?
Tytan Droneman. Słuchajcie, to są przedstawiciele rasy dronów, nie? Tego co widzimy. Behemoth, okej.
Really? You get a new name? So when will he be able to deploy?
Czemu?
What? You can seriously let the front line keep on getting massacred?
No nie gadajcie, ty, zdradzi sojusz?
Enough! The Behemoth
Ty, nowa postać. Behemoth nie...
won't be arriving anytime soon.
Aha, on jest po prostu ulepszany, ten Behemoth, nie?
I will not let our Beskar get compromised.
Ah, Arcadia. Of course you're here.
Arkadia.
Instead, I have found a signal, not far from our outer system. I believe that's where these spots came from.
Lecą w kosmos, ja ci gwiżdżę. O kurde, to grubo się zaczyna. Podniebne, kosmiczne eskapady. Okej, tu jest cały sojusz, nie? Specjalne agentki. Scientist. Co? Czekajcie, co tu jest napisane? The Big Book. Wielka księga Scientist. Dla naukowców. Tu nie wiem, co jest napisane. No i co, chłopcy? Musicie opracować jakąś lepszą technologię, bo jest bieda. A ten tam coś robi. Nie mówcie, że oni tę bazę zaatak. To jest jakieś rakiety. Approved. A. Co jest? Aha, bo oni lecą w ten kosmos chyba, nie?
To jest ta misja czy coś. Chyba. Chyba, że to są jakieś pociski albo coś. Tytan głośnik leci w kosmos? Jasny gwint, ty. O lol. A, więc oni tak polecą, nie? Ty, żeby mu się nogi nie sfurały, nie? Nie schajczyły. <clears throat> Kciuk w górę. No dobra, no wyruszyli. Ciekawe, co ich tam czeka. A, oni są w tych rakietach, zobaczcie. A, to specjalni agenci też wyruszyli. Ty, ona ma jakieś noże nowe. Jak TV Daddy. Serduszko. Co jest? Ktoś ich atakuje? O, to ta flota. Ciekawe, jak to będzie w kosmosie ta walka wyglądać. A, tu jest, zobaczcie. To jest ta baza. Ty, patrzcie, astrotoalety się pojawiły, te z tego. O, o. O, o, no niedobrze, ty. Oj, to niedobrze jest, to niedobre. A tytan głośnik jeszcze jest, nie? On to może rozwali, nie? Na tej rakiecie, lol. Ło kurde, jaki wybuch. Dawaj, panie. Dają sobie radę z nimi na razie, nie? Chociaż i tak ta astroflota jest mega mocna. Ty, nie mogą ich trafić, no to grubo.
O nie. Patrzcie, kto tu jest, ty. Ten Astro z oryginału, nie? O kurde. No to grubo. Zdrajca? Ty, czy to jest G-Man? Jezu, co tu się dzieje, ty? Dobra, ty, jakie ulepszone są, ty. O kurka, nieźle. Co tu tak ciemno? Ale czekajcie, kto tu jest zdrajca? Ale kto to jest, słuchajcie? Czy to są... To jest G-Man? Wyglądają podobnie do siebie te postacie. Kto to jest w ogóle? Czekajcie. Sojusz kontra Uber, ale but interrupted, czyli zakłócona jakby ta wojna. Ciekawe. To jest G-Man jakby? Ale z kim on tu przyleciał? No nie wiem. Ciekawie. To, wiecie, te walki w kosmosie średnio wyglądają. Jednak mam nadzieję, że Boom nie będzie robił jakichś walk w kosmosie, bo to już będzie totalna padaka. Ale tu, no, te postacie nowe wyglądają kozacko. Zobaczymy, jak w tej bazie będzie. Po co oni w ogóle do tej bazy lecą?